To są takie najbardziej trudne momenty w pracy całego zespołu. Byłem w stałym kontakcie z ordynator oddziału neonatologii, która poinformowała mnie, że ponad 30 lat pracuje w zawodzie i po raz pierwszy miała do czynienia z tego typu przypadkiem. To jest przerażające, to jest coś, z czym trudno się pogodzić. 22-dniowy małe dzieciątko trafiło do nas z objawami osłabienia o 4 w nocy. Nie było widać, jak lekarze twierdzą, żadnych urazów, żadnych zewnętrznych obrażeń. Dziecko było osłabione. Nasz cały zespół zaaplikował pełną diagnostykę. W związku z tym, że te objawy zapalne nie były aż tak duże, był oczywiście przeprowadzony wywiad z rodzicami dziecka. Było pytanie o to, czy był jakiś uraz, czy coś się wydarzyło. Informacja była taka, że nic takiego się nie stało. Dopiero po głębokiej diagnostyce wyszło, że to dziecko miało jednak bardzo poważne urazy. Została podjęta decyzja, żeby w trybie pilnym przewieźć chłopczyka do Poznania. I muszę powiedzieć, chcę podziękować całemu naszemu zespołowi, całemu wszystkim, którzy się angażowali w pracę, w ratowanie tego dziecka, ale też współpraca ze szpitalem w Poznaniu. My zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, a reszta już nie jest w naszych rękach. W takiej sytuacji nasz zespół zgłosił to na policję. To była dość sprawna akcja policji, bo w ciągu kilku godzin, z tego co wiem, ci rodzice zostali zatrzymani. Więc jedna rzecz to ratowanie życia, a druga rzecz to oczywiście pilnujemy tych procedur. Ja nie chcę w tym momencie wchodzić w głębsze dyskusje o tym, jakie były obrażenia, dlatego że tą sprawą będzie się zajmowała prokuratura. Mogę powiedzieć tylko tyle, że nasz zespół po dokładnej diagnostyce podjął decyzję, że w trybie pilnym ta sprawa powinna zostać zgłoszona do prokuratury. Gdyby była informacja o jakimkolwiek możliwym urazie, ta diagnostyka byłaby szybka i skierowana od początku w zupełnie inną stronę. I być może ta pomoc fachowa pomoc mogłaby przyjść szybciej. To są takie momenty, kiedy zwyczajnie człowiekowi słów brakuje. Dlatego ta diagnostyka się opóźniła, bo gdyby były jakiekolwiek podejrzenia urazu, gdyby były jakieś obrażenia widoczne na ciele, to ta diagnostyka w kierunku urazów byłaby robiona dużo szybciej. Natomiast dziecko było osłabione, była pełna, dokładna diagnostyka tego osłabienia. Dopiero wtedy, kiedy to jakby nadal nie było wiadomo, Co jest przyczyną tego szybkiego pogarszającego się stanu dziecka. Dopiero ta diagnostyka była pełniejsza, więc straciliśmy wiele godzin na to, żeby dokładnie dziecko zdiagnozować.